55 Agnieszka Jochymek. Numer 92 Jovana Milojević.
Bardzo cieszymy się z tej wygranej, w tym wszystkim, że wygrałyśmy z liderem tabeli, samodzielnym liderem, więc to dla nas są bardzo ważne punkty z tego względu, że grałyśmy u siebie po porażce z Lubinem, chciałyśmy trochę podbudować, zrehabilitować same dla siebie i udało nam się wygrać, więc cieszymy się, że to stało się tutaj.
Agnieszka Jochymek.
Sprawa pierwsza, serdeczne gratulacje trenerko Bożeno, że tak powiem, dwa punkty zostały w Lubinie. Jest nam z tego powodu niezmiernie przykro wprawdzie, ale też musimy powiedzieć sobie szczerze, że z przebiegu meczu zespół gospodyni zasłużył na zwycięstwo. Nie mogliśmy znaleźć ustawienia jakoś w obronie, nie było takiego tempa wyjścia. Wiedzieliśmy, gdzie jest zagrożenie po stronie dwóch połówek, Marić i Obrusiewicz, ale niestety mimo powiedzmy tam jakichś tam założeń, które mieliśmy do realizacji, zabrakło tego w obronie. W ataku to wiedzieliśmy, że obrona będzie mocna, na mocną obronę musi być mocny atak. Tego nam zabrakło niestety. Także jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Dzisiejszy mecz troszeczkę podciął nam skrzydła. Chyba nikt nie spodziewał się początku takiego sezonu, jak udało nam się uzyskać takie rezultaty. Co tu dużo powiedzieć? Tak jak już wcześniej wspomniałam, że wcześniej graliśmy konsekwentnie w ataku i to była nasza broń, byliśmy zespołem, a dzisiaj niestety wdarł się ten chaos i niestety przegraliśmy to spotkanie, ale będziemy oczywiście walczyć dalej do końca sezonu. Pozostało nam parę meczów, także myślimy, że będzie dobrze.
Cieszą dwa punkty i cieszę się, że pokonaliśmy jednak lidera, bo to zawsze tak człowiek z większą motywacją przystępuje. Nam te punkty bardzo potrzebne, żeby trzymać się wciąż czołówki i gdzieś próbować poprawić pozycję. Źle zaczęliśmy bardzo ten mecz, taka trochę byłam zaniepokojona tym naszym takim poobiednim tempem, ale na szczęście dziewczyny się obudziły i potem już było tylko lepiej, bo brakowało nam w tych pierwszych 15 minutach Asi z lewej strony. Żana Marić myślę, że zagrała na swoim poziomie i tak jak tutaj już trener powiedział, obrona była mocna, ale chyba dzisiaj morderczą pracę wykonała na środku Kaja Załęczna i Adriana z prawej strony, bo naprawdę wiele musiały robić i myślę, że sporo zrobiły, żeby właśnie w ataku najmocniejsze atuty Elbląga nie zostały wykorzystane.